Podsumowując tę debatę, myślę, że trzeba zdać sobie sprawę z tego, że nieuchronność pracy z obecnością wirusa SARS-CoV dwa jest nieubłagana. Że musimy wszystkie doświadczenia, które zdobyliśmy przez ostatnie pół roku, ocenić, poprawić po to, aby każda następna epidemia nie dezorganizowała normalnego funkcjonowania służby zdrowia. Konieczność utrzymania partnerstwa z pacjentem. Nie powinniśmy być zaskakiwani, nie powinniśmy stawiać pacjenta, zostawiać pacjenta samego w domu przestraszonego, tylko powinniśmy być gotowi na ekstremalne sytuacje, wykorzystując te doświadczenia z ostatniego półrocza. Następna sprawa to odpowiednia edukacja kadr medycznych. W czasie nauki muszą usłyszeć, że epidemie są i będą się zdarzały, a praca w warunkach epidemii z pacjentami zakaźnymi jest częścią ich zawodu. I ostatnia, chyba najważniejsza rzecz, to państwo musi zadbać o to, żeby znalazły się pieniądze na odpowiednie wyekwipowanie kadr medycznych, na odpowiednie zabezpieczenie indywidualne tychże, jak i na, na najnowsze środki leczenia przyszłych pandemii.